Pamiętam, jakby to było wczoraj. Jej ciepły uśmiech, wesołe oczy i spokój, którym zawsze mnie otaczała. Miała w sobie coś, czego nie da się opisać słowami. Rozmawiałyśmy o życiu, o miłości, o naszych drobnych sprawach. Czas płynął inaczej, wolniej, spokojniej. Babcia miała sposób zamiany najprostszego dnia w coś magicznego, w chwile, które będę nosić w sercu na zawsze. Gdy robiłyśmy razem kompozycje kwiatowe, czułam, że jestem kochana. Babcia poświęcała mi czas, który dziś wydaje się być największym darem. Dziś jej nie ma, ale każda drobnostka, zapach kwiatów, przypomina mi o niej. Babciu, dziękuję za wszystkie chwile, za każdą opowieść i każdy uśmiech. Często wracam wspomnieniami do ciebie.
Zakład Pogrzebowy ASTER w Tarnobrzegu. Zadzwoń do nas w każdej chwili pod całodobowy numer telefonu sześćset trzy siedemset dziewięćdziesiąt jeden czterysta sześćdziesiąt dziewięć.